Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie będziemy robić kontrakty w C S-ie. No i dzisiejszym sponsorem, który nam jakby daje taką możliwość robienia właśnie takiego filmiku, jest PirateSwap. No jeżeli ktoś nie wie, co to jest PirateSwap, PirateSwap służy do wymiany oraz do kupowania skinów, również można je też sprzedawać. Strona posiada naprawdę bardzo dużo skinów, na przykład powiedzmy, że chcemy sobie Asimowa zobaczyć, czy mają, proszę bardzo, kałachy, P dziewięćdziesiąt, petki, A W P, M-ki. No i powiedzmy, że na przykład chcemy sobie jakiegoś może headshota wypłacić, kałacha, headshot, proszę bardzo, również są właśnie pełno takich skinków. No i strona dodatkowo oferuje bonusy przy wpłacie. Jeżeli używacie kodu ipio, macie plus trzydzieści pięć procent przy wpłacie. Również macie jakieś challenge, jakieś zadania, które warto jest po prostu robić, ponieważ daje wam to dodatkowy balans na stronie. No i dobra, my już tutaj dłużej nie będziemy przedłużać. Przejdźmy sobie w takim razie do szukania znowu skinków do trade-upów. No i w sumie byśmy może porobili jakieś trade-upy. Poszukajmy sobie najpierw może, kurczę, bym zaczął może od jakiegoś Cobblestone'a, Norsa. Znajdźmy sobie tutaj Cobblestone. O, mamy Cobblestone'a, dobra. Czy coś tutaj ciekawego jest? No ja tutaj na razie nic ciekawego nie widzę. To, co warto też zaznaczyć, to strona nie wlicza floatów oraz naklejek do cen skinów, co nam daje po prostu to, że macie czasami po prostu ultra tanie skiny. No ale dobra, tutaj nic nie widzę, więc przejdźmy sobie w takim razie do Norsa. Do Norsa, tylko tego Norsa muszę tutaj znaleźć. Dobra, po dłuższym szukaniu znalazłem tutaj Norsika i teraz sobie wybierzemy skiny do trade-upa. Nas interesują oczywiście bez trade-locka i sobie zjedźmy na sam dół i teraz wybieramy sobie po prostu jakieś ciekawe floaty. I tutaj na przykład jest najlepszy przykład osiem czterdzieści siedem, osiem czterdzieści siedem, float d-, ponad dwa razy lepszy za tą samą cenę, więc jak widzicie się to opłaca. Dodajemy sobie jednego i szukamy sobie kolejnego jakiegoś z małym floatem. No i tutaj mamy kolejnego z jakimś ciekawym floatem i sobie je bierzemy i po prostu sobie je wypłacamy. No i co? No i tak, wymiana przychodzi praktycznie od razu. Ja już dostałem moją wymianę. No i tutaj widzicie teraz, że ta wymiana jest. Akceptujemy sobie obydwa skinki i robimy kontrakt z nich. No i dobra, jak widzicie, tutaj sobie trochę już tych skinów naskupowałem, fillerów tak zwanych. No i co? Przechodzimy sobie w takim razie do trade-upów. Pierwszy kontrakt robimy sobie z konsolą, mamy już go gotowego. No i tutaj mamy dziesięć procent na zysk, z czego dwa przecinek pięć procent to jest właśnie M K Mossquartz, która jest, no powiedzmy, niecałe dwa razy więcej warte niż te najlepsze inne skiny. Zaznaczam i trzy, dwa, jeden.
Okej, nie było żadnego odgłosu, nie wiem, czy się coś zrobiło. Okej, mamy zbugowany kontrakt, więc przejdźmy sobie do inventory everything. I uwaga, co to będzie? Moskwarc! <laughs> Kochani, no pierwszy kontrakt już tam oddał, no mamy tutaj M K Moskwarc, no i jestem w szoku, no na dwa przecinek pięć procent nam siadł pierwszy kontrakt. No dobra, e, zobaczmy sobie tylko z ciekawości, jaki to jest float. Float zero kropka zero dwa siedem pięć. Dobra, no kurka wodna. Ty, sprzedaję to i kończymy odcinek. Nie no, spokojnie, robimy do końca, tak? Dobra, robimy teraz sobie z tych skinków i tutaj znowu mamy również M P siedem, która jest z kolekcji właśnie oto Norse. Więc sobie ją dodajemy, klikamy ready, dajemy sobie znowu konsolę, bo dosyć dobrze nam z nią poszło i trzy, dwa, jeden. I ty, no znowu mamy zbugowany kontrakt. Znowu się nie pojawiło. Dobra. Czy mamy drugi skin? No niestety, dostaliśmy tutaj właśnie Negeva. No, kurczę, ale powiem wam, że i tak jestem dumny z tego. Jesteśmy z powrotem na Pirate Swapie i teraz bym zrobił sobie w sumie jakieś kontrakty z kolekcji, z której jeszcze nigdy nie robiłem. No i dobra, zaznaczmy sobie tutaj nasze e, kryteria. Zaznaczmy sobie tutaj w sumie do naszego balansu, czyli sto cztery euro. I sobie poszukajmy, jakie tutaj kolekcje ciekawe są. A Huntsman nie, żadne skrzynkowe mnie nie interesują w sumie, więc sobie poszukajmy, co tutaj ciekawego się znajduje. Jak widzicie, jest tu masa kolekcji. Jest naprawdę, bym powiedział prawie, że z każdej kolekcji są jakiekolwiek skiny. Okej, kolekcja Chop Shop. Nigdy nie robiłem z niej kontraktów. I jestem ciekawy, co tutaj możemy w ogóle dostać. Okej, to jakieś emeraldy są. Okej, dobra. I, i nawet są dwa digielki, które są dosyć tanie. I chyba się na nie skuszę. No, tak zrobimy. Dwa digielki. Myślę, że kurczę, takiego kontraktu, którego jeszcze nigdy nie robiliśmy, będzie właśnie to bardzo opłacalne. No i tak, no i co? Znowu sobie klikamy Confirm Trade'a i no, no trade przychodzi, no jest wysyłany praktycznie instant. Jeszcze, no teraz właśnie dostałem trade'a, więc sobie go akceptuję i widzimy się w C S-ie. No i dobra, jesteśmy już z powrotem w C S-ie, tutaj jak widzicie digle mi przyszły. No i my sobie strzelimy właśnie coś takiego. Tutaj mamy aż dwadzieścia cztery procent szansy, że to wyjdzie w ogóle, więc no statystycznie patrząc mamy pięćdziesiąt procent szansy, że dostaniemy cokolwiek z tego kontraktu. No i sobie bierzemy digielka I znowu bym powiedział, że konsolkę, kurde, mam nadzieję, że tym razem nam no, nie wyjdzie zbugowane, kurde, bo słabizna by była. Ale dobra. trzy, cztery. No i tak jak mówiłem, mamy dwadzieścia pięć procent około. No i tutaj nie wiem, jaki jest najlepszy przedmiot. Wydaje mi się, że ta C Z K Emerald. Znowu mamy zbugowanego. Zresetuję sobie zaraz C S A, ale zobaczmy najpierw, co nam wypadło. I uwaga, dostaj-, dostaliśmy sobie... Co my dostaliśmy? Proszę Państwa. Dostaliśmy C Z K Emerald. No i kurde, jest to drugi przedmiot, który nam siadł. Jestem po prostu aż zadowolony z tego, jak to przebiega. I float zero przecinek zero zero sześć jeden. Kurde, powiem wam, że no, ja jestem mega zadowolony z tego. I zresetuję sobie C S A i zaraz się widzimy. Dobra, jestem po restarcie C S A i od razu robimy kolejny kontrakt. No i to jest znowu ten sam kontrakt. Mamy tutaj, tak jak wcześniej, dwadzieścia pięć procent szansy około. Znowu robimy z konsolą. Mam nadzieję, że teraz już się odbugowało. A damy to tutaj z boku, żeby w razie co nie zobaczyć tego, jak będzie jednak znowu zbugowane. E, no i jak na razie nam dwa przedmioty siadły z trzech. I zobaczmy, czy nam fart również w tym kontrakcie dopisze. I super, że nie jest zbugowane, bo powiem wam, że byłoby niefajnie, jakby znowu było zbugowane. I odkrywamy, co to jest, proszę państwa. No niestety nie siadło, dwadzieścia pięć procent nie siadło, ale kurczę, pierwszy nam siadł, więc nie wolno nam w ogóle narzekać. No i jesteśmy z powrotem na PirateSwapie. Ja chciałem wam tylko jeszcze przypomnieć, że jest taka możliwość jak dołączanie do giveawayów. No i tutaj musicie tak naprawdę tylko obrócić albo zdepozytować na przykład dwadzieścia, pięćdziesiąt albo sto dolarów. No i co? Warto czasami brać udział, bo można po prostu z Afriko coś ciekawego zgarnąć. No i dobra, ja bym sobie w sumie tutaj wybrał kolekcję. No w, w tamtym odcinku nam dobrze poszło Santa Mark, więc e, zaznaczmy sobie tutaj Santa Mark. E, no StatTraka raczej nie będzie Santa Mark, bo to była kolekcja, e, a nie skrzynka. E, no i wybierzmy sobie tutaj. No i dobra, z tego co pamiętam było na samym dole gdzieś, chyba że się przegapiłem. Jestem ślepy, przepraszam was bardzo. No i dobra, ja to sobie już emeczkę wybrałem, jak widzicie, i jest to, tak jak mówiłem, kolekcja Santa Mark. Ofertę dostałem znowu praktycznie od razu.
My sobie akceptujemy to od razu też, żeby nie czekać i widzimy się znowu w C S-ie. No i dobra, jesteśmy z powrotem w C S-ie i tutaj mamy w tym kontrakcie tylko i wyłącznie dziewiętnaście procent szansy. Jak on nam siądzie, to znowu będziemy na plus na pewno. Jak nam nie siądzie, to raczej wyjdziemy na zero albo na lekki minus. Wy oczywiście wszystko widzicie, co jest podliczone, więc już wiecie, czy jestem w tym momencie już na plus, czy na minus. No i dobra, co tu dłużej przedłużać? Robimy sobie z konsolką. Uwaga, życzcie mi dużo szczęścia. I zobaczmy, jaki jest efekt. O nie, chyba to jest Deagle. Chyba to jest Deagle. Tak, to jest Deagle. Niestety nie siadł nam kontrakt. Dajcie mi znać, czy wam się również coś takiego podobało. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Hejka!